Siema wszystkim, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry'a trzeciego. Bierzemy się za kolejną misję fabularną. Ostatnio spotkaliśmy się z Hoytem, a teraz musimy udać się do piwnicy.
Things are starting to get interesting. Scuttlebutt says that Vaas is dead.
Okay, let's do this.
Some kid named Jason Brody popped up. I'm impressed.
Dobra, jakieś głosy tu słyszę.
Whoever takes Brody down will get some serious cred.
Może na górze?
Hey, you're with Sam?
Myślałem, że ktoś do mnie gada coś.
Motherfucker's hardcore. You hardcore fish?
Dobra, schodzimy i mamy wykonać niby jakieś przesłuchanie.
You gotta be. How did Hoyt get that?
O!
Not coming to my next month.
Zobaczcie, co ona ogląda.
Dude, you know your brother's always doing his own shit.
A to ciekawe.
Oh, yeah! No coconut for you. Hey, hey, I thought Doug said there weren't people on the island.
Przecież to nasza cała paczka.
There they are! Get them! Everybody run!
Ciekawy smaczek, naprawdę.
Let go of me! Get them in the truck!
Ciekawy smaczek. Warto właśnie uwagę zwracać na takie rzeczy. Co tam? Sam?
How does this end?
You do it, and Hoyt trusts you. Believe your own lies. And remember, smile. You're on camera. Here's the prisoner for interrogation.
O nie.
Fuck. Riley. Who are you? What's your name?
What?
Your name!
Uh, Riley Brody!
Oh, thank God.
Who brought you to this island?
My brother.
Where is Jason now? Where?
I don't know.
Does he think you're dead?
Who do you work for?
I ask the questions! Where are the four people he stole?
I don't know. I just, I just want to get out of here.
The camera has been suspended on loop for thirty-eight seconds.
Riley.
What, Jason?
You're alive.
What, what the fuck are you with them?
No, I'm getting you out.
Okay, okay. Uh, well, well, where's Grant?
He's not here, but I am.
twenty-six seconds.
Okay, we're leaving, now.
Nine. If you do that, you, you might as well shoot him yourself. We must sabotage and kill Hoyt.
You and I distract the guards, Riley runs.
Nine. He will never make it out of the building.
Listen to him, okay? I can't move from here, man.
Nine seconds. You must hurt him, or Hoyt will know.
What?
Five seconds.
Look, just do it, okay? I can take it. Just, just please promise you'll come back for me, okay?
No dobra, chyba musimy to zrobić. No nie ma wyjścia. Kurde, też nie podoba mi się to wcale. Ale co my możemy innego tutaj zrobić, jak tylko to? Wybacz, Riley. Szlak. A, mam trzymać spację. Dobra. Kurde, nie, no bez jaj. O, masakra. Tragedia.
Who have I become?
Dobre pytanie. Bardzo dobre.
That's enough. Leave him. He's the best poker player I've ever met. I need a drink.
Hey, great work getting his name. Inspired use of the carrot and the stick. <laughs> I got a good feeling about you, kid. Listen, I want you to come and play some poker with me. Sam, you're also invited. We'll discuss business.
Let me know when. I'm free anytime.
Good. Beautiful. I'll make sure Sam gives you the information. Poker night! <laughs>
I want him dead.
I have a plan in place. First, we disable Hoyt's communication network, and then we explode his fuel depot. The chaos and his Gestapo will allow us to execute him at the poker game and save Riley. That's the scoot, yeah?
Yeah, very.
Yeah. Meet me at the fuel depot after pulling the plug on the comm center. This will render Hoyt's men deaf and dumb, yeah?
No, to była taka misja, w której mało co braliśmy udział. Znaczy taka cutscenka interaktywna. Ale jakiś plan faktycznie jest. No Hoyta trzeba podejść sposobem, bo w otwartej walce jakoś tego nie widzę. Maluj na czarno. A nie mogę na czerwono, czyli krwią moich wrogów. Prawie dwa tysiące metrów. Ale na szczęście mam przejętą całą wyspę. I mogę poruszać się tak, jak mi się podoba. Szybką podróżą.
I dzięki temu nie trzeba godzinami chodzić z miejsca na miejsce. Riley Brody, kolejny wpis. Dobra, mamy. Czy coś na temat broni? A czego ja wam nie pokazałem? Ace. A może i nie. Coś jeszcze? Sam Becker. Aha. Kolejny wpis. Dopiero teraz? Przecież sama już znamy troszkę czasu. Już gra mogła nam wcześniej dać ten opis, ale jak widać czekała na to dosyć długo. No to ruszamy. A, i to jest ta miejscówka, gdzie byliśmy parę odcinków temu, gdzie te łupy chciałem zebrać. Się zastanawiam, jak wejść. Tam jest zamknięte przejście gdzieś chyba. Gdzieś tutaj. Czyli co, poskradamy się trochę może dla odmiany? Jak będzie okazja?
All right, time to unplug Hoyt's phones.
Brzmi dobrze.
Hello, Sam.
In order to halt the communication between the privateers, you must blow the satellite dish. Pass through the bunkers underneath. C four placed on the struts will be the only way. Then you need a lift out. The fuel depot can wait. I will come pick you up. And save some C four for that big metal door blocking the bunker entrance, yeah?
Wysadzanie anteny satelitarnej to mi się kojarzy od razu z Far Cry'em pierwszym.
This must be a restricted area. I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform is gonna help.
Misja numer trzy, Fort. Tutaj mamy akurat ciche narzędzie zbrodni, czyli Bushmana. Się troszeczkę pobawimy. Przeciwników na pewno będzie mnóstwo. Nie wiem, czy tak się da rady przekraść. Spróbujemy. Ale tych kolesi to bym pozałatwiał akurat. Okej. Wieżyczka czysta. Przynajmniej jedna. Mam kolejnego snajpera. Wolę się pozbyć ich od razu. Później będzie spokojniej, mam nadzieję. Nie będę miał tylu na głowie. Chyba że znowu gra rzuci mi nieskończone hordy wrogów. Apteczek, tego mi właśnie brakowało. Więc warto było tutaj się dostać.
Don't let him get inside the bunker.
Wow, wow, wow. Spokojnie. Trzeba to zrobić dobrze, po kolei. Tak jest. No i się zaczyna. Koniec skradania. Mamy alarm. Będzie trochę więcej rozróby znowu. Może być. Pobawimy się może czymś wybuchowym. O ile damy radę. Teraz z każdej strony będą mnie atakować pewnie. Także koniec cichego podejścia. Dawaj tędy. Haha, pięknie. Tak jak lubię. Teraz co tu jeszcze będzie? Wszystko? Tylko tylu was było? Liczyłem na więcej. O, ktoś tam jeszcze jest. Ktoś mnie obserwuje. Ktoś mnie wypatruje. Z której strony? Nie wiem, czy u góry bardziej? Nie, tutaj. Ciężko zbrojny. Wow. A zresztą. O ile trafię teraz. Dobra, zmiana pozycji. Trochę wam popsuję humor dzisiaj. Dobra, przestrzeliwują się przez to bez problemu. Co, z opóźnieniem wybuchło? Ile jesteście w stanie przetrwać? Cholernicy. Wow. Znowu zadyma, ale jest. Zdjęty. Na przodu to szybciej. Kurde, czemu mam takiego pecha ciągle? Szczęście w nieszczęściu, bo jestem w stanie tę eksplozję przetrwać, ale tylko dzięki umiejętnościom, które mam.
Those doors are made of steel.
Leżysz.
Explosives will do the trick.
Proszę bardzo. Dało się cichą eliminacją. Niestety z granatnika nie dało rady. Ci kolesie są tak mocni, że masakra po prostu. Jeszcze tu zajrzymy. Jakieś apteczki może? Nic z tego. Dobra. Czas zrobić głośne boom po raz kolejny.
Yes!
Fajnie, że się cieszysz, ale to jeszcze nie koniec naszego zadania, stary. Jeszcze więcej materiałów. Dzień dobry. Spróbujmy to zrobić jakoś na spokojnie. Aha. Po cichutku. O kurde. Wow. Zaraz, moment. Gaś to, cholera. Dawaj. Ciężko cokolwiek tu powiedzieć. Ja tu walczę o życie po prostu po raz kolejny. Jen. Gdzie ty jesteś? Kto tu do mnie strzela? Serio? Przez skrzynię do mnie strzelałeś? Nieuczciwie grasz. Bardzo nieuczciwie. Dobra, to mamy apteczkę na pewno. Tak. Apteczkę i zabraliśmy przed chwilą też pancerz. E, to trzeba, kurde, naprawdę na siłę chyba wejść. Skradanie jakiekolwiek nie ma tu sensu. To dla was? No, wreszcie. Wreszcie się odpłaciłem za to, co żeście mi robili przez ostatnie minuty. Czuję, że teraz wszystkie misje do końca już będą tak chaotyczne, tak ciężkie. Jeszcze jednego widzę. Przynajmniej na radarze. Dobra, więcej materiałów wybuchowych, to też się na pewno przyda. Kto następny? Wyłaź. Wyłaź. Wow! Dobrze, to zauważyłem. No tego bym już nie przetrwał raczej. Takiej eksplozji.
To twój koniec. No a gdyby nie ta broń, to nie wiem, czy z tymi ciężko zbrojnymi w tak ciasnych pomieszczeniach byśmy sobie poradzili. To by byłoby naprawdę problematyczne. Strasznie. Dobra, mamy punkt kontrolny. Jak coś się spieprzy, to zawsze można się uratować.
Thing is huge. Better have enough explosives.
Tak, podejdź do talerza anteny. Przytrzymaj E, aby umieścić na nim ładunek. Dobra, będziemy się starać. A na razie... Wow, z każdej strony tu będą teraz znowu. Snajperka raczej nam nie pomoże. Uwaga na granaty. Z której strony tu podejść? <laughs> Cholera, no nie dają za wygraną, patrzcie. Czuję się jak w pułapce. No bo jestem w pułapce i to takiej totalnej. Musimy przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Tak to wygląda. Hmm. Sprytnie. Ale ja będę sprytniejszy. Jest na dole gdzieś? Być może. Dobra, zostawimy go, nie będę szukał przeciwnika teraz. Chyba że gdzieś tu. Nie wiem, jest na minimapie, ale gdzieś się zagubił. Coś tu się znajdzie. Kiedyś. Jak rozumiem, po wysadzeniu tej anteny to będzie jeszcze większa nawałnica przeciwników.
Gotta have zero bars, Hoyt. Sam, that's it. The C four's in place. Where are you?
No i to jest to, co mówiłem. To, czego byłem pewien, że właśnie tak będzie. Nawet w zasadzie nie po wysadzeniu, ale po podłożeniu ładunku już atakują nas całą zgrają. Dobra. Nie pozwól wrogowi rozbroić bombę.
Disarming the explosive.
Raczej jakby ktoś chciał podejść, to zapraszam. Trzy sekundy, sekunda i co? Wróg rozbroił bombę? Kiedy? Gdzie? Ha, no to zauważyłem, że podszedł. Dobra, sorry. Chyba najlepiej będzie się okopać właśnie tam. W takim razie. Podłożymy parę ładunków. Dobra, jeszcze raz jedziemy.
Thing's huge. Better have enough explosives.
Uwaga, na pieska. Teraz jestem przygotowany przynajmniej trochę do tego, co tu ma nastąpić.
Okej. To rozmieścimy parę ładunków w paru miejscach, powiedzmy tu na podejściu. Gdzie jeszcze? Tutaj. Tu na pewno. Się zaminujemy, panowie. W razie W. Może gdzieś z tej strony, żeby jeszcze eksplozja od beczki zrobiła dodatkowy wybuch. I co, może gdzieś tu? Tutaj. O. Bierzemy graty. Przeładowanko oczywiście musi być. To też przeładujemy, bo się może bardzo przydać zaraz.
You're about to have zero problems.
I teraz się zabawimy, panowie.
Sam, that's it. The C four's in place. Where are you?
Tak, teraz to już jestem inaczej przygotowany. Panowie. Dokładnie. Wesoło, nie? Co, nie podoba się wam? Sylwester! Radujcie się, cieszcie się, otwierajcie szampany. Swoje ostatnie w życiu przynajmniej. A przeładowanko. Dokładnie, tak. Nie mówcie, że tego nie lubicie. Bo nie chcę mi się wierzyć. No. Tak to miało wyglądać od początku. Jak człowiek nie był przygotowany wcześniej, to co ja mogłem powiedzieć? Nie za wiele. Kolejna seria zabójstw. Zaraz, moment. Rozwal to rozwal. O ile mogę w ogóle. Bo chyba nie mogę. Wow. Przyleciały posiłki, niestety śmigłowiec był nie do zdjęcia. O kurde. Wsiądę do śmigłowca. Aha, bo to jest śmigłowiec mój, a ja chciałem go rozwalić. Lecz się. Już myślałem, kurde, że to są posiłki wrogów.
A to jest sojusznik.
He's behind cover!
Wow. Niesamowite. Co, będziemy obserwować teraz fajną eksplozję, zapewne. Przynajmniej tak powinno być. Do widzenia. Tak.
Berlin! Now, I cannot return to the airstrip with you inside.
I can handle it.
Kolejna świetna misja. No na poziomie mistrz to ta gra jest jeszcze lepsza. Jest naprawdę trudno.
At the fuel depot. We're going to have some fun. Here we go. Eins, drei, drei, jump!
Skaczemy. Szczęście mamy kombinezon.
Jason,
Dennis, I found my brother. He's alive.
what about Hoyt?
I have a plan to kill him. He has my brother. Riley needs my help.
Jason, you are warrior of the Rakyat. Let go of your past. These ties to your family make you weak.
He's my brother.
Remember, we are your family now.
Czarne złoto. No dobra, ja sobie tutaj skończę, bo będę mógł grę zapisać. Bo jak mam aktywną misję, to niestety zapisać nie mogę, a w razie jak mi się gra wywali, to nie będę musiał tego wszystkiego powtarzać, co robiłem przez ostatnie dwa materiały. Więc to jest bardzo ważne. Gra mnie prowadzi gdzieś tam. Czy gdzie konkretnie? Tutaj. A lądowanie zrobimy szybką podróżą. Ja się tu z wami pożegnam. Trochę krótszy odcinek, minimalnie, to parę minut. Ale emocje pewnie znowu były. Przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was. Trochę zgonów, trochę faili, ale cały czas idziemy do przodu. Cały czas sobie radzimy. I przed nami kolejne misje. Nie zostało ich już wiele, bo chyba tylko z sześć albo z pięć. pięć. I zobaczcie, że cały czas jest dziewięćdziesiąt osiem procent gry, pomimo wykonania pięciu misji fabularnych. Nie wiem, trochę dziwnie jest liczony ten procentowy postęp. Dobra, nie będę przedłużał. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!